To już dwudziesty pierwszy symbol Radomia, który pojawił się w naszym mieście. Tym razem we współpracy z firmą Radwag i Radomskim Szpitalem odsłonięto rzeźbę przedstawiającą wagę niemowlęcą. Nowy symbol Radomia pojawił się przed oddziałem rehabilitacji Radomskiego Szpitala Specjalistycznego.
Waga Radwagu do pomiaru masy ciała niemowląt towarzyszy nam od ponad dwudziestu lat. W tym czasie ważone na niej było ponad trzydzieści tysięcy niemowląt. I tak jako ciekawostka, w ostatnim roku najmłod-, najmniejsze z ważonych dzieci ważyło zaledwie siedemset dwadzieścia gramów, największe zaś cztery tysiące dziewięćset gramów.
Szlak Symboli Radomia to inicjatywa zapoczątkowana jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku w ramach budżetu obywatelskiego. Celem projektu było przede wszystkim uatrakcyjnienie ulic miasta, ale i przypomnienie, z czego Radom przez lata słynął bądź nadal słynie.
Bo przecież takie rzeczy jak serek homogenizowany, czy, czy fabryka broni, czy Radwag, czy, czy wiele innych firm dalej istnieje i produkuje. Przez lata rozbudowywaliśmy ten projekt albo poprzez kolejną edycję budżetu obywatelskiego, albo poprzez współpracę.
Szlak Symboli Radomia zyskuje na popularności nie tylko wśród mieszkańców miasta, ale także wśród odwiedzających.
Jak z informacji turystycznej tutaj na radomskim dworcu wynika, że najczęściej przyjeżdżający do Radomia pytają właśnie o ten szlak jako atrakcję turystyczna do, do, do zwiedzania. Dopiero na drugim miejscu jest, jest Muzeum Malczewskiego czy Muzeum Wsi Radomskiej. Także nas bardzo to cieszy, że mogliśmy się w taki drobny sposób włączyć w, promo-, w promocję Radomia i historii naszego miasta.
Jak podkreślają pomysłodawcy, to nie jest ostatnie słowo. W planach na ten rok są jeszcze dwie lub nawet trzy rzeźby, które pojawią się na szlaku Symboli Radomia. Przypomnijmy, w sierpniu ubiegłego roku przy ulicy Dębowej pojawiła się lampa stołowa, która była produkowana w tym miejscu w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku.